Thank you, bye.
Bye bye.
Bye. No to wylądowaliśmy. Jest e, trzecia jedenaście u Was aktualnie, znaczy w tym momencie, gdy nagrywam. Tutaj jest już e, plus siedem godzin, nawet, e, czyli po dziesiątej. E, już było przez chwilę czuć te ciepełko na zewnątrz, będzie trzeba się przebrać. Ale najpierw co? Kontrola, odprawa i, i zwiedzanie lotniska małe. Może się to wydawać dziwne, ale tak, będziemy zwiedzać lotnisko, bo jest to niemała atrakcja. Dobra, mieliśmy mały przystanek, trzeba było wypełnić takie formularze, e, które muszą wypełniać wszyscy, którzy tu po prostu przyjeżdżają, przylatują, więc e, jest to dość proste. Wrzucę Wam link, można to zrobić już przed przyjazdem, chociaż zaraz, gdy wyszliśmy na lotnisko, jest tutaj Wi-Fi, jest darmowe, działa szybko, płynnie, nie zacina się, jest bez jakichś większych limitów, więc e, na spokojnie możecie sobie to ogarnąć na miejscu. Nam zajęło to, nie wiem, może cztery minuty. Podajecie swoje dane, numer paszportu, ee, co tam jeszcze, bo hotel, w którym się zatrzymujecie, kiedy wyjeżdżacie, skąd przyjechaliście, dokąd lecicie. Naprawdę banalnie proste. Nawet nie znając języka, większość osób się domyśli, co, gdzie i jak uzupełnić. No my teraz przemierzamy te lotnisko i odprawimy się. No i co? Jedziemy na terminal pierwszy, żeby zobaczyć wodospad, żeby zobaczyć motylarnię, ograć coś. W międzyczasie kupimy gdzieś internet sobie. Eee, I co? I pojedziemy na miasto. Chociaż już jest taka godzina, że zapewne będziemy mogli się zameldować niedługo. I pomimo tego, że mieliśmy sporo opóźnienie, to dolecieliśmy, nie wiem, godzinkę później, nie?
No, a z półtorej godziny.
Więc, więc naprawdę spoko. Dobra, ruszamy. Taka ciekawostka, na przykład na terminalu, na którym my jesteśmy, jest, bo to jest terminal czwarty chyba. Nie, to jest terminal pierwszy. Nie wiem, który to terminal, ale jest tutaj basen. Odprawa była automatyczna praktycznie. Ja miałem jakieś problemy, ale podeszła pani, zeskanowała mój paszport ręcznie. U Doroty poszło z automatu, trzeba było zeskanować odcisk, żadnej pieczątki w paszporcie, po prostu nic. Eee, a pieczor-, pieczątki lubię zbierać, więc no niestety nie wyszło. Teraz jedziemy do tej galerii, zobaczyć wodospad, inne atrakcje, zjeść coś i jedziemy do miasta. Chociaż już się powtarzam. I coś takiego właśnie mamy przy naszym terminalu.
Na lotnisku przy dość dużej galerii. No szok. Czuć już taką mega wilgotność powietrza, ale chyba trochę masakra, bo wodospad nie działa. Oferta internetu, którą trafiliśmy tutaj, jest mega fajna, bo jest trzysta giga internetu, w tym pięćdziesiąt giga w Malezji, do której wybieramy się jutro, plus dziesięć giga w innych krajach za zaledwie dwadzieścia dolarów singapurskich na miesiąc. Więc bardzo możliwe, że ta karta starczy nam na najbliższe dwa tygodnie co najmniej, a kosztuje zaledwie sześćdziesiąt złotych. Dotarliśmy na samą górę. Tutaj będzie można sobie fajną foteczkę cyknąć. A nie ma tutaj za dużo ludzi, więc zaraz pójdziemy sobie na ten szklany mostek. No ale to miejsce po prostu, no mi kopara opadła, nie? Jesteśmy już tu dobrych kilkanaście minut, a ja cały czas nie mogę wyjść z szoku i podziwu co do, co do tego miejsca. No to jest po prostu szok, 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 szok. Dobra, dojechaliśmy do centrum, a w zasadzie do dzielnicy, gdzie mamy hotel. Właśnie wyjeżdżamy z metra. Metro jest świetnie opisane. Jeżeli będziecie chcieli się dostać tą formą transportu do centrum, no to musicie udać się termin-, na terminal drugi, e, tą kolejką, która tam jeździ pomiędzy terminalami i wtedy, e, wsiąść po prostu w pociąg do metra, na, wysiąść na odpowiedniej stacji. Google, jak wpiszecie, nie wiem, adres, e, doskonale was pokieruje, wszystko macie oznaczone kolorami. Zresztą na przebitkach możecie to zobaczyć.
Wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Zresztą jak każde metro, a to wyjątkowo jest czyste. No i już były pierwsze znaki odnośnie e, zakazów i tak dalej. My idziemy szukać naszego hotelu i śmigamy. No to dojechaliśmy na food courcik. Zaraz znajdziemy coś dobrego do jedzenia. Jesteśmy w Chinatown. Na razie chyba będziemy szukać tylko rzeczy, które znamy. No to zjedliśmy sobie. Eee, mi smakowało jedno bardziej, drugie mniej. Zjedliśmy jakieś żeberko z makaronem, było fajne. Eee, chociaż to było gotowane mięso, nie przepadam. Eee, I była też laksa, no ale tam były jakieś rzeczy. Jesteś pewna, że to jest przejście? Coś z owoców morza, miało bardzo taki morski, rybny posmak i też mi średnio to podeszło. Ale za to e, wyciskany sok z cytryny był bardzo dobry. Dorota sobie sączy trzcinę cukrową z cytryną. Te wszystkie drapacze chmur wyglądają epicko. I ogólnie Singapur ma fajny klimat, ale nasz mały jetlag, brak snu i niewygodne fotele w samolocie, w końcu tanie linie, plus temperatura trzydzieści stopni jeszcze nie pozwoliły nam się przestawić i cieszyć się tym tak maksymalnie. Więc tak sobie drepczemy powolutku i, i zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Zapewne będzie zjazd energetyczny niedługo. Znaleźliśmy jarmark e, świąteczny tutaj z pięknym widokiem. Ale z tego, co widzimy, to wszystko pozamykane na tą chwilę. Więc obstawiam, że to się może otwiera wieczorem dopiero, bo jacyś ludzie się tam kręcą. Czapkę zostawiłem w hotelu chyba, albo zgubiłem gdzieś. Daje po bani te słońce i ta temperatura. My dotarliśmy do tych ogrodów. Gardens by the Bay.
By the Bay.
By the Bay.
I mamy też akcent świąteczny kolejny. trzydzieści stopni, słońce nawala. A tutaj bałwanek.
Spadł z niebios.
Jeszcze zrobić sobie zdjęcie przy tym rybolwie.
Przy jakim rybolu?
Zapominanie czapki to nie był dobry pomysł. Głowa boli.
Idziemy, chodź.
My trochę wymiękliśmy po podróży. Po jakichś trzech, może trzech i pół godziny chodzenia. E, wracamy do hotelu, przespać się może dwie, trzy godzinki i wyjść e, z powrotem na, na miasto. O ile w ogóle się zwleczemy z łóżka, bo to też różnie bywa, nie? Tak więc śmigamy do hotelu, weźmiemy tylko sobie picie jakieś po drodze i, i chwila odpoczynku. No to mamy godzinę dwudziestą, temperatura zelżała odrobinę, mamy dwadzieścia siedem stopni. Ciekawe jak odczuwalna. No właśnie się zbieramy, wychodzimy e, na jarmark świąteczny w tropikach. Tak więc może uda się coś ograć, może uda się coś zjeść. E, troszkę odespaliśmy te, te, nie wiem, chyba trzy godziny niecałe, więc, więc możemy iść na jakąś dobrą kolacyjkę jeszcze i, i zwiedzać. Co dalej? Jutro zobaczymy. W zasadzie o jedenastej musimy się wymeldować, o trzynastej mamy już autobus do Kuala Lumpur, więc yy, zobaczymy, czy będziemy mieli siłę rano jeszcze wstać. No to dotarliśmy na jarmark. <clears throat> Idziemy oblukać. Mam nadzieję, że będzie pajda ze smalcem i z ogórem, żeby przetestować, że grzańca jakiegoś będą mieli.
A nie, że tutaj same te krewetki tylko. Tak więc idziemy szukać i zobaczyć, jak wygląda jarmark świąteczny w tropikach. Więc tak, okazuje się, że wstęp jest płatny. trzynaście dolarów singapurskich, no to są cztery dyszki od osoby. No ale nic, bierzemy i, i idziemy. Dorota poszła ogarnąć bilety. Więc była kontrola bagażu, bilety cztery dyszki. I jesteśmy w ogrodach, no ale no, klimat jakiś tutaj jest, tylko śniegu nie ma.
Zobacz, jak śnieje.
Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. Gone away, Gone away is the bluebird, here to stay is the new bird. He sings a love song as we go along, walking in a winter wonderland. In the wee little snowman, and and he's Parson Brown. But you can do the job when you're in town.
Nie spodziewałbym się, że pierwszy śnieg w tym roku, no w zasadzie drugi, bo pierwszy był w Mołdawii. Sztuczny, bo sztuczny, ale będzie w Singapurze. Ciekawe, czy w ogóle mikrofon da radę i będzie mnie słychać. <coughs> Jak myślicie, że w Polsce oszaleli z cenami, to tutaj macie rollo za czterdzieści złotych do nawet siedemdziesięciu pięciu. Czurosiki za dwanaście. Ceny piwa masakryczne, bo od czterdziestu pięciu złotych, no ale tutaj piwo ogólnie jest drogie i alkohol. No ale chyba pajdy ze smalcem nie zdegustujemy. Jakiegoś hot doga widziałem, to chyba najbliższe co było naszemu jedzeniu, które u nas można gdzieś dostać. Zamiast Mikołaja mają tutaj choinkę.
Idziemy na Bluebell Lane. Trochę tutaj niebiesko. Zapewne przez nazwę. Hello. Po mega niedobrym e, piciu, które wypiliśmy tutaj z takim full chemicznym posmakiem, uznaliśmy, że idziemy zjeść normalne jedzenie, nie testujemy tutaj nic, bo zapewne będzie też wszystko takie skamowe. Idziemy zobaczyć Mikołaja, później Merliona i do e, Hawkera, to się nazywa? Takiego food courtu też idziemy. I znaleźliśmy Mikołaja. A Mikołaj cieszy się, że dupeczki wyrywa, nie? W drodze do Merliona mijamy kolejne świąteczne miasteczko jakieś. Wszystko ładnie świeci, są jakieś karuzele, ale już chyba tam się nie wybieramy do środka. Chyba że będziemy przez to przechodzić w jakiś sposób. Choinka wielka. Jak widać, jedna choinka to za mało. No i mamy kolejny jarmark. Ten zdecydowanie mniejszy. Dużo mniej ludzi. No i dotarliśmy, dota-, no i dotarliśmy do Merliona. Trzeba będzie zrobić teraz zdjątko. Jak sobie podajemy wodę z pyszczka do pyszczka. Jak wiesz, to stąd, nie? Już prawie dotarliśmy do e, food courtu, na którym e, zjemy sobie kolację. E, ogólnie w Singapurze jest ich bardzo dużo. Chodzi o to, że Singapur swego czasu zakazał e, jedzenia ulicznego takiego typowego, więc powstały po prostu sobie takie punkty, gdzie sprzedawcy, którzy sprzedawali normalnie na straganach, na wózkach, e, mają swoje boksy, sklepiki i tam mogą w spokoju sprzedawać. Jest duża przestrzeń, gdzie możemy, e, gdzie możemy zjeść. Wiem, że to inaczej się nazywa tutaj w Singapurze, no ale jest to bardzo podobne do food courtów, które są u nas, więc będę to nazywał w taki sposób. I ten food courcik jest otwarty całą dobę podobno.
Jakbyście zastanawiali się nad cenami, to każdą cenę, którą widzicie, możecie pomnożyć razy trzy. Mniej więcej tyle wychodzi jedzonko. Ceny przyzwoicie, myślę, że takie restauracyjne taniej niż u nas. No to złożyliśmy zamówienie. Tajska kuchnia na kolację. I zapłaciliśmy niecałą stówkę za dwa dania, dwa picia i, i, i przystawkę, no bo spring rollsy to raczej przystawka.
那这个是什么意思啊？
No to pojedzone. Mi kawałek kurczaka wpadł w chili i tak mnie pali ryj, że po prostu się nie da, nie? Idziemy na metro, wracamy do hotelu. Praktycznie zaraz północ. Więc trzeba odpocząć. Jutro o czternastej mamy autobus. Wiesz, w którą stronę? Downtown stacja. E, jutro mamy o czternastej autobus do Kuala Lumpur. Więc będzie taki dzionek, podru-, dzionek w podróży, bo pięć godzin ma jechać autobus. Mam nadzieję, że dojedzie wcześniej, to jeszcze zdążę pojechać kupić laptopa i zacząć montować vlogi. Tylko że tutaj nie ma pasów. Musimy tak przejść. Więc plan jest ambitny. Sklep Apple'a jest do dwudziestej drugiej otwarty, więc myślę, że jak dojedziemy nawet z jakimś godzinnym opóźnieniem, zdążymy się zameldować i wyskoczyć szybko na zakupy. Bo w zasadzie już czekają do zmontowania jeden albo dwa vlogi z Aten. Będą dwa vlogi z Singapuru. <coughs> Więc no to jest już z automatu z cztery godziny pracy. Ale pierwszy dzień w Kuala Lumpur zrobimy sobie taki luźny, żeby odpocząć, odespać. Mamy mieszkanko z, będziemy mieli mieszkanko tam z basenem na trzydziestym piętrze, więc myślę, że będzie relaksik. I oby było spoko, bo opinie w tych wynajmowanych mieszkaniach bywają różne. Tak więc zobaczymy, jak to będzie. I ogólnie obsługa metra banalnie prosta. Telefon, karta i przechodzimy. Wszystko jest elegancko oznaczone, <clears throat> w którą stronę jedziemy, którymi schodami zjechać.
Nie wiem, czy w jakimś jeszcze mieście jest metro, które ma linię swoją po okręgu. No zobaczcie, jak to czadersko wygląda, w ogóle jak rozbudowana jest ta sieć metra. My jesteśmy na Downtown, a jedziemy na Bugis. Mamy trzy stacje. No w tym kraju jest ogrom e, zakazów, nakazów, kar, nie wiem, żucie gumy, karmienie ptaków i tak dalej. <clears throat> No ale ta organizacja tutaj, samobójstwa tutaj nikt nie popełni, skacząc pod pociąg. Wszystko jest bez, e, bez udziału ludzi, wszystko jest zautomatyzowane, jest ładnie oznaczony korytarz, gdzie ludzie wychodzą, po bokach, jak ludzie mają czekać do wejścia. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajnie zorganizowane. Tutaj macie taką krótką informację, na jakiej stacji jesteście, które są kolejne, w którą stronę jedzie. Wszystkie stacje są ponumerowane, czyli na przykład jak mamy linię Downtown, no to mamy D T siedemnaście, szesnaście, piętnaście, to są numery stacji. Więc po prostu rewelka. Jeżdżą co pięć minut praktycznie. Wszystko jest na ekranach. Punktualne co do sekundy, więc wypas.